Ostatnie lata pokazują skalę i szybkość rozwoju rynku leasingowego. I nie chodzi tylko o środki, które są przeznaczane na finansowanie zakupu pojazdów czy profesjonalnego sprzętu. Leasingodawcy systematycznie uzupełniają swoją ofertę o produkty dodatkowe, przygotowując dla klientów całe pakiety usług uzupełniających propozycje finansowania. Jednymi z najpopularniejszych produktów tego typu są ubezpieczenia komunikacyjne OC, AC, Assistance czy GAP. Oprócz oferty rozwija się również sieć dystrybucji, własna, partnerska, pojawiają się kluczowi dystrybutorzy, jak również powiększa się sieć agentów i pośredników. To wszystko sprawia, że obsługa procesu ofertowania, sprzedaży i rozliczania produktów ubezpieczeniowych wymaga efektywnej organizacji działań. Z punktu widzenia leasingodawcy jednym z kluczowych czynników sukcesu jest przedstawienie klientowi pełnej i atrakcyjnej oferty. Propozycji, która będzie zawierała nie tylko część finansową, ale również kalkulację ubezpieczenia i informacje na temat produktów dodatkowych, np. ubezpieczenia szyb czy różnych wariantów assistance. Jednym z elementów architektury IT w firmie leasingowej może być system wspierający sprzedaż i zarządzanie portfelem ubezpieczeń, niezależnie od kanału dystrybucji, w którym rozpoczyna się transakcja. Komponent wspierający codzienne działania handlowe sprawi, że doradca leasingowy będzie w stanie stworzyć kompletną ofertę finansowo-ubezpieczeniową i przedstawić klientowi pełny zestaw informacji na jednym spotkaniu. Tak zaprojektowany proces niewątpliwie stwarza przewagę konkurencyjną i minimalizuje ryzyko utraty kontraktu ubezpieczeniowego. Gwarantuje również poprzez wykorzystywanie nowoczesnego systemu ofertowanie produktów w oparciu o najbardziej aktualne stawki. Automatyzacja procesów masowych, możliwości konfiguracji obsługiwanych produktów ubezpieczeniowych oraz optymalna organizacja portfela polis to ważny krok w kierunku zwiększenia efektywności biznesu.